Autyzm i bardzo go lubię. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was krótką informację, ale jakże bardzo ważną, o Q&A, które będzie w tą sobotę, więc jeszcze jedno zrobię. Pozdrawiam Golden Boya, pozdrawiam Gangusego, pozdrawiam Hejka to Late, pozdrawiam Piotra Kaczorowskiego, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Nadię Arendt, pozdrawiam hejtera.pl, pozdrawiam Dzikiego Alfonsa, pozdrawiam Dziką Agatkę, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Kinga Górską, pozdrawiam Paulinę, pozdrawiam Samka Piotra Kuzińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to słuchajcie, to już jest ostatnie Q&A w tym roku, które odbędzie się w tą sobotę o godzinie 15:00, tak jak zawsze. To już ostatnie Q&A w tym roku, tak jak mówię, bo niedługo będę się przygotowywał na święta i na Nowy Rok, więc na święta i na Nowy Rok nie spodziewajcie się filmików na moim kanale, bo ja będę przeznaczał ten czas z rodziną, a nie dla was, widzowie. Wy musicie czekać przynajmniej do Nowego Roku, aż coś dla was nagram, ale to będzie super filmik na Nowy Rok, mówię wam, już coś uszykowałem, że będziemy się świetnie bawić i będę wam pokazywał w telewizji, jak to jest, jak się ludzie bawią na TVP2 lub coś takiego. Oczywiście nie będę faworyzował tutaj telewizji, tylko mówię, że pokażę wam, jak ludzie się bawią i śmieją się i w ogóle wszystko, tak jak wam mówię. Życzę wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i niech się spełnią wasze najskrytsze marzenia na ten nowy rok. Pomyślcie o czymś przyjemnym, o czymś, co byście chcieli mieć w nowym roku, albo pod choinką, albo to spełnicie i po prostu bądźcie grzeczni. Więc Q&A będzie w tą sobotę o godzinie 15:00 i wymyślajcie mądrze pytania, a nie głupio. I komentujcie i subskrybujcie mój kanał i obserwujcie go, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No to na dzisiaj tyle z tej mojej krótkiej informacji. Dziękuję wam, że wysłuchaliście mojego jakże krótkiego i mądrego monologu. I tutaj pod tym filmikiem, który teraz dla was nagrywam, wymyślajcie mądre pytanie, a nie głupie. Będę odpowiadał na wasze mądre pytania. To tyle. Pa widzowie. Narka. Do zobaczenia w sobotę. Pa pa.